Mamy to. Halo, kochana dziewczyno, dzień dobry bardzo. I już patrzymy, czy to wszystko działa, gra i trąbi. Mamy to. Halo, kochana dziewczyno, dzień dobry bardzo. Tutaj Ania Sośnierz, online fitness coach i mamy właśnie ten dobry czas, gdy nagrywamy na żywo podcast Fitness dla ambitnych kobiet. Wspaniale, że jesteś. Jeżeli jesteś teraz po raz pierwszy, to wspaniale, że jesteś. To jest podcast dla kobiet, które chcą być silne, szczupłe i pewne siebie. Jestem Ania Sośnierz, czyli trenerka personalna online, która już ponad dziesięć lat zajmuje się tym, że trenuje, odchudza, motywuje pracowite kobiety i przez ten okres e, bardzo, z czego bardzo się cieszę, pomogłam już ponad czterem tysiącom kobiet, także serdecznie Ci za to, Wam za to dziękuję. Także zabieram się już za temat, czyli e, prawda o białku, ile naprawdę go potrzebujesz i wiesz, że większość kobiet, które chcą schudnąć, ma za mało białka w diecie. To jest taki makroskładnik, który pomaga Ci w tym, żebyś była syta, żebyś spalała trochę więcej kalorii i żebyś lepiej się regenerowała. E, no bo bez tego oczywiście, że możesz trenować, możesz chodzić na spacery, a waga i tak będzie stała w miejscu. No a ja w tym odcinku opowiem Ci, ile białka naprawdę potrzebujesz i dlaczego jest ono kluczem do Twojej wymarzonej sylwetki. Także kliknij dwa razy w ekran, przywitaj się w komentarzu i zajmiemy się właśnie tym, żebyś miała już tą bardzo pomocną i potrzebną wiedzę. No i tak, moja droga, miałam taką fajną klientkę, też Anię, która jadła bardzo zdrowo, jadła owsianeczki, sałateczki, dużo warzyw, jadła naprawdę zdrowo, ale chodziła głodna, bo brakowało jej białka. No i jaki był efekt tego? No była głodna, miała właśnie bardzo niskie takie odczucie sytości, miała mało energii, takie trudności właśnie z tym, żeby zredukować tą nadwagę, którą miała, miała do zrzucenia ponad dziesięć kilogramów. No i dopiero gdy dodała po trzydzieści gramów białka do każdego z posiłków, to zaczęła chudnąć i czuć się syta. Była wreszcie dobrze się regenerowała, była dużo bardziej odżywiona. I kochana, ja Ci oczywiście o tym wszystko opowiem. No dlaczego to białko jest takie ważne? Jest to przede wszystkim budulec mięśni i tkanek. Bez niego ciało nie regeneruje się dobrze po treningu. No bo w momencie, gdy trenujesz, no to dochodzi, dźwigasz coś cięższego niż twoje ciało na ten czas jest w stanie unieść. No i co, co się wtedy dzieje? No dochodzi do takich mikrouszkodzeń mięśni, no i właśnie w momencie, jak się wysypiasz, jak jesz dużo białka, no to wtedy te mikrouszkodzenia mięśni, one się przeradzają w to, że budujemy mocniejsze mięśnie. Czyli wtedy ta tkanka wygląda tak pięknie, silnie. Tutaj sobie możemy to zamontować i mniej więcej tak to fajnie wygląda.
No i właśnie często brakującym ogniwem jest to, że albo za mało ćwiczymy i za mało dźwigamy ciężarów, więc nie popychamy mięśni, albo chodzimy głodno, bo myślimy, że teraz trzeba się głodzić. A tu nie o to chodzi, trzeba jeść dużo więcej białka. I tu Wam pokażę książkę, którą razem z moimi klientkami w tym miesiącu przerabiamy. Ona się nazywa Forever Strong i to jest książka doktor Gabrielle Lyon, czyli naukowe podejście do zachowania formy i witalności. Ona jest po polsku, w formie drukowanej, w formie też audiobooka, warto przeczytać. I tam lekarka właśnie, która ją napisała, mówi o tym, jak ważne jest, żeby dźwigać ciężary, jeść więcej białka. Ja Wam o tym codziennie powtarzam, także możesz, jeżeli jesteś niedowiarkiem, to po prostu przeczytać książkę, bo jest oparta na, na pracy, na nauce i na badaniach, więc warto jest to zrobić. Dalej, sytość. Białko najbardziej hamuje głód, bo wpływa na grelinę i leptynę, czyli hormon głodu i sytości. I wcale nie będziemy tutaj o jakiejś głębokiej właśnie, e, głębokiej e, fizjo strefie tej właśnie, jak funkcjonuje nasz organizm, mówić, tylko to jest nam najbardziej potrzebne, żebyś była syta, żebyś nie musiała podjadać, ładować nie wiadomo czego innego wieczorem, jak już nie masz po prostu siły w siebie, tylko żebyś miała świadomość, jak to dobrze na ciebie działa to białeczko. Wydatek energetyczny, czyli moja droga. Trawienie białka spala więcej kalorii, tak zwany efekt termiczny jedzenia. To białko jest najbardziej, e, naj, najbardziej wpływa na efekt termiczny jedzenia w porównaniu z tłuszczami czy z węglowodanami białko najwięcej, czyli najtrudniej je, je trawimy i potrzebujemy spalać około dwudziestu pięciu do trzydziestu pięciu procent kalorii z tego białka, tylko po to, żeby je strawić. No i kochana, to jest takie ważne pytanie, ile białka potrzebujesz? No ogólna zasada jest taka, jeden, jeden sześć dziesiątych, jeden i sześć do dwa i dwie dziesiąte gramy białka na kilogram masy ciała dla osób aktywnych i osób, które są na redukcji. Dla kobiet chcących schudnąć i ćwiczących to jest około trzydzieści gramów białka w każdym posiłku. No i na przykład dziewczyna, która waży siedemdziesiąt kilo, to powinna zjadać sto dziesięć do stu trzydziestu gramów białka każdego dnia. To nie jest takie proste na początku, w momencie, gdy my na przykład tego białka jemy drastycznie mało, jak to standardowo się robi. No i tutaj skarbeczki. To jest podcast Fitness dla ambitnych kobiet. Jestem Ania Sośnierz, czyli online fitness coach, który, która właśnie ten podcast prowadzi. Wymyśliłam go i możesz słuchać ponad pięćset odcinków podcastu na Spotify, na Apple Podcast czy nawet na YouTubie. I wielka będzie prośba dla Ciebie, żebyś mi pomogła właśnie rozszerzać taką rzetelną wiedzę fit dla właśnie ambitnych dziewczyn.
To, to Ci zajmie dosłownie dwie minutki. Jak skończysz sobie słuchać podcastu, czy jak później słuchasz w aplikacji, to kliknij proszę obserwuj, daj tam pięć gwiazdek, napisz chociaż jedno zdanie i wtedy dziewczyny nowe, które się pojawią, które zobaczą ten podcast, czyli możesz też podesłać bliskiej Ci osobie, której uważasz, że to pomoże, to po prostu będą wiedzieć, że warto poświęcać na to czas w natłoku po prostu tych treści. Więc fitness dla ambitnych kobiet i wracamy już do odcinku podcastu, gdzie znajdziesz białko. Proste i praktyczne e, źródła. No i moja droga, najlepsze źródła to chude mięso, ryby, jajka, nabiał, jogurt, skyr, twaróg, serek wiejski, rośliny strączkowe, odżywka białkowa, serwatkowa lub roślinna, tofu. Też tofu jest bardzo dobrym źródłem białka. Teraz mamy też w ogóle taki czas, gdzie jest właśnie taka faza na produkty białkowe, więc jak sobie zobaczysz w sklepie, nawet w Biedronce, ja nawet wczoraj klientkom robiłam zdjęcie lodów, które są białkowymi lodami właśnie na zakupach w Biedronce, żeby wiedziały, jaki jest skład i jednocześnie, że jak już mają ochotę właśnie coś takiego zjeść, to niech ma to po prostu dużo białka, więc warto jest popatrzeć u siebie też w domu na produkty, które tego białka mają sporo, czyli na chude mięso, ryby, jajka, nabiał, jogurt, skyr, twaróg, serek wiejski, rośliny strączkowe, odżywka białkowa czy tofu i sobie po prostu zobaczyć, co masz. Praktyczna taka metoda, czyli na śniadanie mogą to być jajka, może to być jogurt skyr, na obiad no może być mięso, ryba czy tofu z warzywą, jakaś kasza, ryż czy ziemniaczki, a na kolację to może być twaróg, tofu czy jakiś nawet shake białkowy. I dasz radę sobie to właśnie wprowadzić. Najczęstsze błędy dziewczyn to jest to, że boję się, że białko mnie przypakuje i że będę teraz wyglądać jak jakiś Arnold Schwarzenegger. No nie, kobiety naturalnie mają za mało testosteronu, żeby się tak nabijać. To jeżeli mamy jakieś tam mięśnie, a tutaj na przykład mam jakiś tam biceps, powiedzmy, no to, to też wiesz, trzeba się nadźwigać, żeby, żeby go sobie zbudować i też czasu, czasu, dużej ilości białka, żeby to zrobić, więc nie ma się tutaj czym przejmować. Nie mam czasu na gotowanie. No i dlatego, jak nie masz czasu na gotowanie, może być to być jogurt skyr, może to być shake białkowy, może to być jakiś twarożek z owockami. I tu możesz zrobić tak, że na przykład wieczorem możesz sobie właśnie przygotować, i chcę Wam zrobić to też na rolce, przygotować możesz dziewczynom słoiczki, do tych słoiczkach po-, porzucać na przykład płatki owsiane, odżywkę białkową, czy jogurt na przykład skyr. Możesz to zamieszać, dodać na przykład odrobinę lnu, do tego można dodać na przykład boróweczki, które są super owockami i po prostu zostawić to na wieczór, rano zjeść jako śniadanie. Rewelacja, czy zabrać ze sobą do pracy. I Na spokojnie będzie to bardzo pomocne. Białko jest drogie. Jeżeli myślisz tak, no to odżywka białkowa to jest najtańsza opcja niż wiele przekąsek. Także tak, białko robi robotę, trochę mi zajęło, żeby to zrozumieć. Agatka pisze, przybijam pionę, kawał dobrej pracy, skarbie. To jest taki game changer, sama dobrze już wiesz teraz, nie? To to jest mega, mega istotne i to też po prostu pomaga w tym, żeby ta forma była świetna, żeby mięśnie budować i żebyś nie chodziła po prostu głodna. No i takie ciekawostki, jeżeli chcemy sobie nasze głowy nakarmić jeszcze, no to badania pokazują, że białko zwiększa metabolizm nawet o osiemdziesiąt do stu kalorii dziennie tylko przez efekt termiczny. Czyli zjadasz białeczko, nie jesteś głodna i jeszcze o osiemdziesiąt do stu kalorii więcej spalasz przez właśnie efekt termiczny jedzenia. Warto, dziewczyny, warto, przetestuj. Nie musisz mi wcale wierzyć. Przetestuj. Osoby z wyższym spożyciem białka tracą więcej tłuszczu i mniej mięśni podczas odchudzania. I nawet w starszym wieku białko spowalnia proces utraty mięśni, czyli sarkopenię. Bardzo ważna sprawa. No i kochana, pamiętaj, że jeżeli ten odcinek już Ci pomógł, to kliknij obserwuj mój podcast Fitness dla ambitnych kobiet na Spotify, YouTube czy Apple Podcast. To dla mnie ogromna motywacja i dzięki temu może więcej, więcej kobiet skorzystać z tych treści. No i na podsumowanie, prosty dla Ciebie plan, kochana. Oblicz swoje zapotrzebowanie i celuj tak jeden sześć. Jeżeli zaczynasz dopiero sprawdzać białeczko, to wystarczy w zupełności. Jeżeli już dużo ćwiczysz i widzisz, że to może być właśnie ten problem, że ćwiczysz, dźwigasz te ciężary, a nie ma efektu, chodzisz głodna i się przejadasz wieczorami i, i nie możesz doprowadzić do tego, żeby zbudować mięśnie i żeby spalić tkankę tłuszczową, to nawet to może być dwa gramy białka, ale to sukcesywnie krok po kroku. Każdy posiłek trzydzieści gramów białka, kochana. No i dodaj takie proste źródła jak jogurt, jajka, mięso, odżywka w każdym posiłku. To zmieni, kochana, twoje, twoje życie na lepsze. Zobaczysz. I e, pamiętaj, że ja pomogłam już ponad czterem tysiącom kobiet w moich programach. No i teraz czas na ciebie. Jeżeli chcesz, żeby rok dwa tysiące dwudziesty piąty był najlepszym rokiem twojego życia, to wyślij mi wiadomość sylwetka. Najlepiej na Instagramie Anna Sośnierz albo na Facebooku Anna Sośnierz trenerka. Podam Ci szczegóły i razem przygotujemy plan, który naprawdę działa. A ja Ci serdecznie dziękuję. To był podcast Fitness dla ambitnych kobiet. Ja Ci, no właśnie, dzięki za uwagę, wszystkiego dobrego. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku i w wiadomościach. Cześć!